Niech nie oddala się zwój tego prawa od twoich ust, ale rozważaj je dniem i nocą, po to, by pilnować postępowania zgodnego ze wszystkim, co zostało w nim napisane. Księga Jozuego, rozdział pierwszy, wers ósmy.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Witajcie w kolejnym odcinku codziennego czytania Biblii. Rozumiem tę pokusę. Gdy otwierasz pismo i napotykasz kolejną litanię imion, może ogarniać cię znużenie. Te nieskończone rodowody wydają się pustynią słów, przez którą trzeba przebrnąć, by dotrzeć do prawdziwych historii. Lecz właśnie w tej pozornej jałowości kryje się nieoczekiwane bogactwo. Pamiętaj, że to właśnie na pustyni Bóg najczęściej objawiał swoją obecność. Każde z tych imion to ślad konkretnego życia, świadectwo czyjejś walki, nadziei, upadków i zwycięstw. Gdy czytasz genealogię, uczestniczysz w procesji pokoleń, przechodzisz obok matek tulących niemowlęta do piersi, ojców nadających dzieciom imiona pełne znaczenia, starców przekazujących błogosławieństwo drżącymi dłońmi. Te rodowody to zapis Bożej cierpliwości, która przez wieki splata ludzkie losy w gobelin zbawienia, gdzie nawet najmniejsza nić ma swoje miejsce i przeznaczenie. W świecie, który każe nam żyć chwilą i zapomina o przeszłości, genealogia stają się szkołą duchowej pokory. Przypominają, że nie jesteśmy samotnymi wyspami, lecz ogniwami łańcucha, który sięga początków stworzenia i prowadzi do wieczności. Kiedy przesuwasz wzrokiem po tych imionach, czasem trudnych do wymówienia, dotykasz tajemnicy wcielenia naszego Pana. Otóż Bóg nie zjawił się w próżni, ale wszedł w gęstwinę ludzkich związków. Stał się częścią rodowodu pełnego świętych i grzeszników. Twoja własna historia wiary wpisuje się w tę samą opowieść. Jesteś spadkobiercą wszystkich, którzy przed Tobą szukali Bożego oblicza. Kochani, pozostajemy w ciągu czytania ksiąg Jozuego, Izajasza, Micheasza i pierwszej księgi Kronik. Życzę Wam błogosławionej lektury, a głos oddaję lektorowi. Zostańcie z Bogiem.
Stary Testament. Księgi historyczne. Księga Jozuego. Rozdział czternasty. Podział ziemi Kanaan.
A oto, co odziedziczyli synowie Izraela w ziemi Kanaan, co przydzielili im Eleazar, kapłan i Jozue, syn Nuna, oraz naczelnicy rodów ojców plemion synów Izraela. Przydzielili im to przez los, jak przykazał Jahwe za pośrednictwem Mojżesza, dziewięciu i połowie plemienia, gdyż Mojżesz dał już dziedzictwo dwu i połowie plemienia za Jordanem, a Lewitom nie dał dziedzictwa wśród nich. Również synowie Józefa stanowili dwa plemiona, Manasesa i Efraima. Lewitom zatem nie dano działów ziemi, a tylko miasta do zamieszkania, wraz z przyległymi do nich pastwiskami dla ich stad i ich dobytku.
Synowie Izraela uczynili tak, jak Jahwe przykazał Mojżeszowi, porozdzielali ziemię.
Dziedzictwo Kaleba.
W Gilgal podeszli do Jozuego synowie Judy i Kaleb, syn Jefunego, Kenizyta, powiedział do niego: Ty wiesz o tym słowie, które Jahwe oznajmił Mojżeszowi, mężowi Bożemu, w Kadesz Barnea, odnośnie do mnie i odnośnie do ciebie. Miałem czterdzieści lat, gdy Mojżesz, sługa Jahwe, wysłał mnie z Kadesz Barnea, by przeszpiegować tę ziemię i przyniosłem mu wówczas wiadomość zgodnie z tym, co miałem na sercu. Lecz moi bracia, którzy poszli ze mną, sprawili, że stopniało serce ludu. Ja natomiast byłem w pełni za Jahwe, moim Bogiem. I Mojżesz przysiągł tego dnia. Ziemia, po której stąpała twoja noga, należeć będzie do ciebie i do twoich synów jako dziedzictwo na wieki, gdyż byłeś w pełni za Jahwe, moim Bogiem. I oto do teraz Jahwe zachowywał mnie przy życiu, tak jak zapowiedział, przez te czterdzieści pięć lat, od czasu, gdy wypowiedział Jahwe to słowo do Mojżesza, gdy Izrael wędrował po pustyni. A oto teraz mam ja na dziś osiemdziesiąt pięć lat. Lecz wciąż, po dziś dzień jestem tak mocny, jak byłem w dniu, kiedy wysyłał mnie Mojżesz. Jaka wtedy była moja siła, taka jest moja siła teraz, do bitwy, do wychodzenia i do przychodzenia. Daj mi więc teraz to pogórze, o którym mówił Jahwe w tym dniu, gdyż ty sam słyszałeś tego dnia, że są tam Anakici i wielkie warowne miasta. Może Jahwe będzie ze mną i wydziedziczę ich, jak zapowiedział Jahwe. Wtedy Jozue pobłogosławił Kaleba, syna Jefunego, i dał mu Hebron jako dziedzictwo. Dlatego Hebron stał się dziedzictwem Kaleba, syna Jefunego, Kenizyty, dziedzictwem do dnia dzisiejszego, że był w pełni za Jahwe, Bogiem Izraela. A Hebron nosiło wcześniej nazwę Kirjat Arba, miasto Arby, który był wielkim człowiekiem wśród Anakitów. I ziemia doznała wytchnienia od wojny.
Księgi Proroków Większych. Księga Izajasza. Rozdział sześćdziesiąty drugi. Zapowiedź trwałego powodzenia Syjonu.
Ze względu na Syjon nie będę milczał i ze względu na Jerozolimę nie będę cicho, dopóki nie wzejdzie jak blask jej sprawiedliwość i nie zapłonie jej zbawienie jak pochodnia. I ujrzą narody Twoją sprawiedliwość i wszyscy królowie Twoją chwałę i nazwą Cię nowym imieniem, które usta Jahwe ustalą. Będziesz wspaniałą koroną w ręku Jahwe i królewskim zawojem w dłoni swego Boga. Nie będą już o Tobie mówić, opuszczona, a o Twojej ziemi nie będą już mówić, pustkowie, lecz będą Cię nazywali, w niej ma rozkosz, a Twoją ziemię poślubiona. Gdyż Jahwe rozkochał się w Tobie i poślubi Twą ziemię. Bo jak młodzieniec poślubia dziewicę, tak poślubią Cię Twoi synowie, a jak cieszy się pan młody z panny młodej, tak Twój Bóg będzie cieszył się Tobą. Na Twoich murach, Jerozolimo, postawiłem stróżów, przez cały dzień i przez całą noc nigdy nie umilkną.
Wy, którzy wspominacie Jahwe, nie ma dla was wytchnienia. I nie dajcie jemu wytchnienia, dopóki nie umocni i dopóki nie ustanowi Jerozolimy pieśnią chwały na ziemi. Jahwe przysiągł swoją prawicą i swoim mocnym ramieniem. Już nigdy nie dam twego zboża na pokarm twym nieprzyjaciołom, a cudzoziemcy nie będą pili twego moszczu, nad którym się napracowałaś. Tak, będą je spożywać jego żniwiarze i wysławiać Jahwe i pić go zbieracze winogron w przedsionkach mej świętości. Przechodźcie, przechodźcie przez bramy, róbcie drogę ludowi. Torujcie, torujcie trakt, usuwajcie kamienie, podnieście sztandar nad ludami. Oto Jahwe dał słyszeć, aż po krańce ziemi. Powiedzcie córce Syjonu, oto nadchodzi twoje zbawienie, oto jego zapłata wraz z nim, a jego odpłata przed nim. I nazwą ich ludem świętym, odkupionymi Jahwe, a ciebie nazwą poszukiwaną, miastem nieporzuconym.
Księgi Proroków Mniejszych, Księga Micheasza, rozdział czwarty. Zapowiedź przyszłej chwały Izraela.
I stanie się w późniejszych dniach, że góra domu Jahwe będzie umocniona na czele gór, wyniesiona ponad pagórki i popłyną do niej ludy. Uda się tam wiele narodów, mówiąc: chodźmy, wstąpmy na górę Jahwe, do domu Boga Jakuba, niech nas uczy swoich dróg, pójdźmy jego ścieżkami, gdyż z Syjonu wyjdzie prawo i słowo Jahwe z Jerozolimy. I będzie rozsądzał pośród licznych ludów, rozstrzygał sprawy potężnych, odległych narodów. I przekują swoje miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Nie podniosą naród miecza na naród i nie będą się już uczyć wojny. Osiądą każdy pod swoją winoroślą i pod swoim figowcem i nikt nie będzie już wzbudzał strachu, gdyż usta Jahwe zastępów tak powiedziały. Tak, wszystkie ludy chodzą, każdy człowiek w imieniu swego Boga, ale my pójdziemy w imieniu Jahwe, naszego Boga, na wieki wieczne. W tym dniu oświadczenie Jahwe zbiorę chromą i zgromadzę wygnaną oraz tę, którą pognębiłem. Z chromej ustanowię resztę, z wygnanej potężny naród i Jahwe zapanuje nad nimi na górze Syjon, odtąd aż na wieki. A ty, wieżo trzody, wzgórze córki Syjonu, do ciebie dojdzie i przyjdzie dawne panowanie. Królestwo przypadnie córce Jerozolimy. Dlaczego teraz tak głośno krzyczysz? Czy nie ma u ciebie króla? Czy zginął twój doradca, że wzmógł się twój ból jak u rodzącej? Wij się i pęknij, córko Syjonu, jak rodząca, gdyż wkrótce wyjdziesz z miasta i zamieszkasz na polu i pójdziesz aż do Babilonu.
Tam będziesz wyratowana, tam wykupi cię Jahwe z ręki twoich wrogów. Teraz jednak zostały zebrane przeciwko tobie liczne narody. Mówią, niech będzie zhańbiona i niech się nasycą Syjonem nasze oczy. Nie znają one jednak zamysłów Jahwe i nie pojmują jego planu, że je zgromadził niczym snopy na klepisku. Wstań i młóć, córko Syjonu. Tak, zrobię ci róg z żelaza, zrobię ci też kopyta ze spiżu i zmiażdżysz liczne ludy. I poświęcę dla Jahwe zdobyty na nich łup, a ich bogactwo Panu całej ziemi.
Późne księgi historyczne. Pierwsza Księga Kronik, rozdział szósty. Potomkowie Lewiego z linii arcykapłańskiej.
Synami Lewiego byli Gerszon, Kehat i Merari, a synami Kehata byli Amram, Dziszar i Hebron i Uzjel, a synami Amrama byli Aaron, Mojżesz i Miriam, a synami Aarona byli Nadab i Abihu, Eleazar i Itamar. Eleazar zrodził Pinechasa, Pinechas zrodził Abiszuę, a Abiszua zrodził Bukiego, a Buki zrodził Uziego, a Uzi zrodził Zerachiasza, a Zerachiasz zrodził Merajota. Merajot zrodził Amariasza, a Amariasz zrodził Achituba. Achitub zrodził Sadoka, a Sadok zrodził Achimaasa, a Achimaas zrodził Azariasza, a Azariasz zrodził Johanana. Johanan zrodził Azariasza, on był tym, który był kapłanem w domu, który zbudował Salomon w Jerozolimie. A Azariasz zrodził Amariasza, a Amariasz zrodził Achituba. Achitub zrodził Sadoka, a Sadok zrodził Szalluma. A Szalum zrodził Hilkiasza, a Hilkiasz zrodził Azariasza. Azariasz zrodził Serajasza, a Serajasz zrodził Jehosadaka. A Jehosadak z Judą i Jerozolimą poszedł w niewolę sprowadzoną przez Pana za pośrednictwem Nebukadnesara.
Pozostali potomkowie Lewiego.
Synami Lewiego byli Gerszom, Kehat i Merari, a to są imiona synów Gerszoma, Libni i Shimi. Synami zaś Kehata byli Amram i Dżiszar i Hebron i Uzjel. Synami Merariego byli Machli i Mushi, a to są rodziny Lewiego według rodów ich ojców. U Gerszoma Libni, jego syn Jachat, jego syn Zimma, jego syn Joach, jego syn Iddo, jego syn Zerach, jego syn Jeatraj, jego syn. Synowie Kehata, Aminadab, jego syn, Korach, jego syn, Asir, jego syn, Elkana, jego syn i Ebiasaf, jego syn, i Asir, jego syn, Tachat, jego syn, Uriel, jego syn, Uzjasz, jego syn i Saul, jego syn. Synowie Elkany, Amasaj i Achimot. Elkana, synowie Elkany, Sofaj, jego syn i Nahat, jego syn, Eliab, jego syn, Jeroham, jego syn, Elkana, jego syn.
A synami Samuela byli pierworodny Joel i drugi Abiasz. Synowie Merariego, Machli, Libni, jego syn Shimi, jego syn Uza, jego syn Shima, jego syn Hagiasz, jego syn Asajasz, jego syn.
Śpiewacy świątynni.
To zaś są ci, których Dawid postawił nad pieśnią w domu Jahwe, odkąd spoczęła tam skrzynia. Posługiwali oni pieśnią przed przybytkiem namiotu spotkania do wybudowania przez Salomona domu Jahwe w Jerozolimie. Stawali zaś do swojej służby według ich porządku. Z synów Kehatytów stawali zaś wraz z synami śpiewak Heman, syn Joela, syna Samuela, syna Elkany, syna Jerohama, syna Eliela, syna Toasza, syna Sufa, syna Elkany, syna Machata, syna Amasaja, syna Elkany, syna Joela, syna Azariasza, syna Sefaniasza, syna Tahata, syna Asira, syna Ebiasafa, syna Koracha, syna Dżiszara, syna Kehata, syna Lewiego, syna Izraela. Jego brat Asaf stawał po jego prawej stronie. Asaf zaś był synem Berekiasza, syna Shimy, syna Michaela, syna Baasejasza, syna Malkiasza, syna Etniego, syna Zeracha, syna Adajasza, syna Etana, syna Zimmy, syna Shimiego, syna Jahata, syna Gerszoma, syna Lewiego. Synowie zaś Merariego, ich bracia, stawali po lewej: Etan, syn Kishiego, syna Abdiego, syna Maluka, syna Haszabiasza, syna Amazjasza, syna Hilkiasza, syna Amsiego, syna Baniego, syna Szemera, syna Machliego, syna Musziego, syna Merariego, syna Lewiego.
Służba w przybytku.
Ich bracia Lewici byli wyznaczeni do wszelkiej służby w przybytku domu Bożego. Aaron zaś i jego synowie kadzili na ołtarzu całopalenia i na ołtarzu kadzidlanym przy wszelkim świętym zajęciu miejsca Najświętszego i dla przebłagania za Izraela, zgodnie ze wszystkim, co przykazał Mojżesz, sługa Boży.
Potomkowie Aarona.
A to są synowie Aarona: Eleazar, jego syn Pinechas, jego syn Abiszua, jego syn Buki, jego syn Uzi, jego syn Zerachiasz, jego syn Merajot, jego syn Amariasz, jego syn Achitub, jego syn Sadok, jego syn Achimas, jego syn.
Miasta potomków Aarona.
A to są ich siedziby według ich obozowisk w ich granicy. Synom Aarona, rodzinie Kehatytów, gdyż taki im wypadł los, dano im Hebron w ziemi Judy wraz z otaczającymi je pastwiskami. Jednak pole tego miasta i jego osiedla dano Kalebowi, synowi Jefunego. Synom Aarona dano także miasta schronienia, Hebron i Libnę wraz z jej pastwiskami, i Jatir i Eszetemoe wraz z jej pastwiskami, i Hiles wraz z jego pastwiskami, i Debir wraz z jego pastwiskami, i Aszan wraz z jego pastwiskami, i Juttę wraz z jej pastwiskami, i Bet-Szemesz wraz z jego pastwiskami.
Od plemienia Beniamina zaś Gibeon wraz z jego pastwiskami, Gebe wraz z jej pastwiskami i Alemet wraz z jego pastwiskami i Anatot wraz z jego pastwiskami. Wszystkich ich miast było trzynaście według ich rodzin. Synom zaś Kehata, pozostałym od rodzin plemienia Efraima i od rodzin plemienia Dana i od połowy plemienia Manasesa przypadło losem dziesięć miast. A synom Gerszoma według ich rodzin od plemienia Issachara i od plemienia Aszera i od plemienia Naftalego i od plemienia Manassesa w Baszanie przypadło trzynaście miast. Synom Merariego według ich rodzin od plemienia Rubena i od plemienia Gada i od plemienia Zebulona przypadło losem dwanaście miast. Dali więc synowie Izraela Lewitom te miasta wraz z ich pastwiskami. Dali przez los od plemienia synów Judy i od plemienia synów Symeona i od plemienia synów Beniamina te miasta, które wymieniono z ich nazw. A co do niektórych spośród rodzin synów Kehata, miasta ich granicy pochodziły od plemienia Efraima. Dali im zatem miasta schronienia, Sychem wraz z jego pastwiskami na pogórzu Efraima i Gezer wraz z jego pastwiskami i Jokmeam wraz z jego pastwiskami i Bethoron wraz z jego pastwiskami, a od plemienia Dana Elteke wraz z jej pastwiskami, Gibbeton wraz z jego pastwiskami, Ajalon wraz z jego pastwiskami i Gat-Rimon wraz z jego pastwiskami. Od połowy plemienia Manasesa zaś Aner wraz z jego pastwiskami i Bileam wraz z jego pastwiskami, to właśnie dla pozostałych z rodziny synów Kehata. Synom Gerszoma od rodziny połowy plemienia Manassesa przypadły Golan w Baszanie wraz z jego pastwiskami i Asztarot wraz z jego pastwiskami, a od plemienia Isachara Kedesz wraz z jego pastwiskami, Dabrat wraz z jego pastwiskami, Ramot wraz z jego pastwiskami i Anem wraz z jego pastwiskami. Zaś od plemienia Aszera Maszal wraz z jego pastwiskami, Abdon wraz z jego pastwiskami, Hukok wraz z jego pastwiskami i Rehob wraz z jego pastwiskami. A od plemienia Naftalego Kedesz w Galilei wraz z jego pastwiskami i Hamon wraz z jego pastwiskami i Kiriataim wraz z jego pastwiskami. Synom Merariego pozostałym dano od plemienia Zebulona Jokneam wraz z jego pastwiskami, Rimono wraz z jego pastwiskami, Tabor wraz z jego pastwiskami, Nahalal wraz z jego pastwiskami, a za Jordanem naprzeciw Jerycha, na wschód od Jordanu od plemienia Rubena, Beser na pustyni wraz z jego pastwiskami i Jachse wraz z jej pastwiskami i Kedemot wraz z jego pastwiskami i Mefaat wraz z jego pastwiskami. A od plemienia Gada Ramot w Gileadzie wraz z jego pastwiskami i Mahanaim wraz z jego pastwiskami i Heszbon wraz z jego pastwiskami i Jaaser wraz z jego pastwiskami.
Codzienne czytanie Biblii. Przekład dosłowny Ewangelicznego Instytutu Biblijnego.
Jeżeli podobają Ci się nasze materiały, to pozostaw subskrypcję i łapkę w górę. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Jeśli chcesz, słuchaj jako podcasty Spotify.